Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy serię sumową, wszystko o sumach. Dzisiaj zaczniemy od samego początku, czyli od haczyków sumowych, ha haczyków i kotwic. Później przerobimy przynęty, będziemy budowali zestawy i omawiali każdy element zestawu, czyli krętliki, agrafki, stopery, dosłownie wszystko, linki, plecionki, żeby po prostu poznać wszystko, co jest, co dotyczy sumów. Zwróćcie uwagę, dzisiaj sobie omówimy haczyki, jaki mamy tutaj ogromny, duży skobel i taki ma być, nie bójmy się rozmiarów, albo grubo, albo wcale. Tutaj mamy naprawdę ogromny haczyk w rozmiarze osiem zero. Ale pamiętajmy, że różne firmy mają różne te rozmiary, mogą te haczyki się różnić. Może przyłóżmy ten haczyk do linijki i poznajmy jego wielkość rzeczywistą. No ponad siedem centymetrów, to już jest konkretnie duży haczyk. Dlaczego taki duży? On się może wydawać duży, ale jeśli chcemy dużą przynętę zakładać na haczyk, on musi być taki, ten trzonek musi być długi. Na przykład wyobraźmy sobie, że zakładamy wątróbki czy małże, on musi sporo pomieścić. I teraz na co zwrócić najważniejsza rzecz w haczyku sumowym? Poza wielkością oczywiście, poza twardym wykonaniem. Tutaj nie ma mowy, żebyśmy coś rozgięli. Przede wszystkim zwróćcie uwagę, żeby tutaj oczko w haczyku sumowym najlepiej, naprawdę zwróćmy to uwagę, musi być zalutowane. Zwróćmy uwagę, tutaj łączenie jest zalutowane. Dlaczego to jest takie bardzo ważne? Bo gdy budujemy zestaw i zaczynamy tutaj splot, podobnie karpiarze jak zawijają, oni żeby omijać tutaj te łączenie, zawsze zamykają, zaczynają wiązać żyłkę tutaj od strony, gdzie nie ma łączenia. Tutaj nie ma tego problemu, bo te łączenie jest zalutowane. Mogę z jednej strony owijać, jak i z drugiej. Dlaczego to jest takie bardzo ważne? Bo zwróćmy uwagę, gdyby tutaj te kolanko w oczku nie było zamknięte, nie było zalutowane i bym zaczął tutaj splot od tego miejsca, gdzie jest łączenie, prędzej czy później ta plecionka gdzieś by mi w tą przerwę zaczęła wchodzić. I często może być tak, że trzy cztery haczyki będą dobrze wykonane, ale znajdzie się jeden, który ma tutaj tą przerwę większą i ta linka nam tutaj wchodzi. Gdy na przykład nie mamy grubej linki przyponowej, ona nam tutaj bardzo łatwo wejdzie. I co się dzieje? Mamy dużą rybę na haku i yy, ta ryba walczy, trzęsie pyskiem, trzęsie głową, ona gdzieś tam ogonem chce się zerwać i ta żyłka cały czas nam tutaj, ta plecionka, ta linka nam cały czas w tą przerwę wchodzi, wchodzi, wchodzi i następuje zerwanie zestawu. To właśnie tutaj, nawet to jest przy łowieniu karpi, gdzie te ryby mają dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilo, a gdy łowimy sumy pięćdziesiąt, siedemdziesiąt i więcej, to zwróćcie uwagę, gdy jest tutaj te oczko nieza-, niezalutowane, ta linka nam tutaj wchodzi w te oczko i cały czas powoluje, zaczyna się powoli przerywanie tej linki. I później mamy pretensje do budowy zestawu, do czegokolwiek, do linki, a to właśnie tutaj, gdy zaczynamy, zaczniemy splot od tej tutaj przerwy, to właśnie przez to następuje zerwanie zestawu. Tak samo karpiarze właśnie zaczynają tutaj zawijanie od tej części, gdzie się te wygięcie zaczyna, żeby ominąć te łączenie. A tutaj nie mamy tego problemu. Zwróćcie uwagę, oczko jest piękne, zalutowane, a zalane. Tutaj nie ma mowy, że gdzieś się ta, ten zestaw przerwie. Kolejnym bardzo ważną rzeczą w haczykach sumowych, zwróćcie uwagę, tutaj jest haczyk pokryty specjalną gumą. To powoduje, że ten haczyk nie ma takiego pola elektrostatycznego, które wytrzymają sumy i sumy mogą być wtedy podejrzliwe, mogą mnie zaatakować. Wiadomo, jak zakładamy mnóstwo małży, mnóstwo szprotek, jakiegoś mocno żywca tutaj zaciągniemy, to po prostu ta elektrostatyczność jest mniejsza, ale gdy łowimy na włosie i cała przynęta wędruje na włos, ten haczyk duży, jest to duża powierzchnia metalu, która jest odsłonięta i sum może to wyczuć. To jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać, żeby te haczyki były pokryte gumą. Kolejna bardzo ważna rzecz, zwróćcie uwagę, że ten haczyk ma odgięty grot od osi haczyka. Teraz widzimy to bardzo wyraźnie. To jest bardzo ważne, wtedy le- jest lepsze zacięcie. Bardzo często jest tak, że gdy ryby spadają, nawet spławikowcy potrafią ten grot lekko odchylić od osi trzonka i wtedy dopiero następuje branie. Często te ryby spadają. Tutaj już nie ma tego problemu, tutaj jest od razu haczyk odchylony od osi. Jest to bardzo ważne. Przy dużych haczykach, wiadomo, no tutaj jest bardzo ostry ten yy, grot. Zaraz sobie go sprawdzimy, ostrość haka. Ale może być, że ryby nie będą się wpinały, szczególnie gdy te sumy przykładowo żerują na małżach, rozrupują te skorupy, są te skorupy bardzo twarde i te pyski sumy mają twarde i te ryby nie chcą się wpinać. To nie szukamy jakichś innych haczyków, mniejszych, większych, tylko najprostszą rzeczą będzie tutaj zagięcie grotu, żeby ten haczyk stał się bezzadziorowy. Zagięcie zadzioro. W ten haczyk staje się bezzadziorowy i on dopiero wtedy na maksa się wbija sumowi głęboko w pysk i on dopiero wtedy trzyma. Nie bójmy się zagiąć tego zadzioru, gdyby przykładowo dwa, trzy były takie sytuacje, że dwie, trzy ryby spadną, nie wepną się, to właśnie często pomaga zagięcie grotu. Nawet robi się tak przy yy, przynętach spinningowych typu woblery. Po prostu te groty się yy, zaklepuje i wtedy bardziej, głębiej wchodzą te haki sumowi. To jest bardzo ważne. I teraz jak sprawdzić ostrość haka? Ja już to pokazywałem. Trzeba go nałożyć na paznokieć i przesunąć. Zwróćcie uwagę, przy tak dużym haczyku ten haczyk nie chce się przesunąć. Gdyby mi zjeżdżał, to ten haczyk jest tępy, a tutaj taki duży haczyk i on nie chce się przesunąć. No to jest naprawdę bardzo, bardzo ostre. Super to trzyma. Sprawdźcie sobie ostrość haka, nawet przy kupnie można sprawdzić, wbijać te z paznokcia, przesunąć. Jak ten haczyk zjeżdża, no to on nie jest ostry. A tutaj to naprawdę jest bardzo ważne. To by było tyle o haczyku.
Najważniejsza sprawa, żeby właśnie był gumowany, żeby było kolanko zamknięte lutem albo spawem, no i żeby przede wszystkim był ostrym. I nie bójmy się naprawdę dużych haczyków. Podobnie jest przy kotwiczkach. Zwróćcie uwagę, ta kotwiczka jest cała gumowana i ona jest niebywale ostra. No nie da się jej tutaj przesunąć. No to jest po prostu coś niesamowitego, żeby taka duża kotwica nie chciała się zsunąć z paznokcia. No to jest naprawdę bardzo, bardzo ostre. No i zwróćcie uwagę tutaj na gumowanie tej kotwicy. No tu nie ma problemu. Tutaj widać, że jest bardzo dobrze zalutowany ten hak, ale przede wszystkim jest tutaj zalutowane oczko. No wiadomo, tutaj można zapiąć krętlik i to będzie nam się zużywało, ta guma i tak się będzie zużywała. Wiadomo, jakie sumy mają pyski, gdzieś to tam leży na kamieniach, przeciągamy po dnie, ale wyjściowo zwróćcie uwagę, no to jest pięknie zagumowane i to mamy pewność, że ta nasza linka nie będzie miała się tutaj o co przetrzeć. Najważniejsze właśnie przy haczykach. Tutaj nigdzie nie ma tej możliwości, że ta linka przy zamknięciu, przy oplocie, ona gdzieś tutaj wejdzie i by się gdzieś przecierała. No to jest mega ważne. Zwracajmy uwagę na szczegóły, bo właśnie przy łowieniu dużych ryb to niuanse i detale są najważniejsze. Pod filmem jeszcze Wam umieszczę link do sklepu, żeby sobie zobaczyć co i jak z tymi haczykami i zestawami. To by było tyle na dzisiaj haczyków, o haczykach i kotwicach. Zostawcie w komentarzu swoje spostrzeżenia, czy co chcecie wiedzieć więcej. W kolejnych filmach będą kolejne bardzo ciekawe rzeczy dotyczące sumów i zestawów sumowych. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Siemanko, cześć!